Rozpoczął się kolejny etap projektu Pogotowie zabawowe, który ma na celu poprawienie wyglądu oddziału dzieci i młodzieży Szpitala Powiatowego w Kraśniku. Od 20 września młodzież z Centrum Wolontariatu rozpoczęła akcję.
Grupa 20 wolontariuszy zaczęła malowanie korytarzy i ozdabianie smutnych sal po to, aby uprzyjemnić młodym pacjentom pobyt w szpitalu. Na ścianach powoli pojawiają się kolorowe rysunki, dzięki którym oddział zaczyna wyglądać przyjaźniej.
Centrum Wolontariatu w Kraśniku rozpoczęło kolejny etap projektu Pogotowie Zabawowe. I ten etap ma na celu dekorowanie sal szpitalnych i korytarzy na oddziale chorób dzieci i młodzieży naszego powiatowego szpitala. Wolontariusze dekorują sale różnymi technikami. Poza tym jeszcze w planach mamy takie działania jak warsztaty dla wolontariuszy i będziemy starali się tutaj dzieci odwiedzać na oddziale z korowodem cyrkowym, z pokazem sztuczek iluzjonistycznych. Jeżeli jakieś osoby chciałyby się dołączyć do nas jeszcze, mają taki talent plastyczny, potrafiłyby namalować coś na takich smutnych ścianach, to zapraszamy.
Wolontariat zrzeszył wielu młodych kraśniczan, którzy czynnie pomagają przy dekoracji oddziału. Projekt Pogotowie Zabawowe rozwija zainteresowania, talenty oraz pokazuje alternatywne formy spędzania wolnego czasu.
Jestem wolontariuszem od 2 lat. Rozpoczynałem jeszcze wolontariat jako kleryk w seminarium lubelskim i w ten sposób właśnie się zapoznałem z tą działalnością, jaką jest właśnie wolontariat. Wolontariat jest moim zdaniem mi bardzo potrzebny, bo spotykam się dzięki temu z ludźmi. Jest dla mnie źródłem wielkiej radości. Jest w ogóle taką doskonałą inicjatywą dla mnie do działania, że nie siedzę w domu, że powiedzmy nie chowam moich rysunków do szuflady, do teczek, tylko staram się z tymi rysunkami jakoś wyjść, pomóc przez to, że potrafię rysować.
Zakończenie prac planowane jest na 20 października, ale to nie koniec działań przewidzianych w projekcie. Warsztaty cyrkowe, wystawa fotograficzna to tylko niektóre z zaplanowanych wydarzeń.
W najbliższym czasie odbędą się szkolenia dla wolontariuszy z pedagogiki z cyrku oraz iluzjonistyki. Wolontariusze po tych szkoleniach przybędą na oddział z korowodem cyrkowym. Projekt realizowany będzie do maja 2011 roku. W związku z tym, jeżeli są osoby, które chciałyby się włączyć w realizację projektu, serdecznie zapraszamy.
Więcej informacji pod numerem telefonu 696 344 505. Projekt ten jest realizowany dzięki wsparciu finansowemu Komisji Europejskiej w ramach programu Młodzież w działaniu.